Woo! Welcome back, man!
Siemano, z tej strony ponownie Doman i Burzyk z kanału GiT. Pokażemy wam kolejną misję w trybie GTA 5 Online. No Hay Bronca. Znowu zlecenie od Geralda.
Tak. Nie wiem, co to jest za misja. Pierwszy raz ją widzę. Wybraliśmy ją losowo po poprzednim materiale i no, sprawdźmy. Zagramy we dwóch, nie będziemy na razie zapraszać dodatkowych osób.
Dobra. No trochę bałagan mógłby się zrobić.
Wkrótce nasza ekipa się powiększy, ale tak, wkrótce nasza ekipa się powiększy o co najmniej jedną osobę, ale na razie gramy we dwóch.
Wiesz co, ja może przeczytam tym razem misję i w ogóle na głos przeczytam. Kazałem Stanleyowi opylić wagasom towar w rancho. Tyle, że ostatnim razem skroiliśmy im praktycznie cały kontyngent, a teraz ponoć są chętni na cały pakiet. Tak dla świętego spokoju pojedź na miejsce i pilnuj transakcji. Miej oko na mojego człowieka i nie strać towaru z oczu. Wydaje mi się, że już taką misję wykonywaliśmy.
No podejrzewam, że one są podobne do siebie, różnią się ewentualnie lokacjami i napotkanymi przeciwnikami, a na pewno zamysł jest ten sam, ale to w niczym nie przeszkadza w zabawie.
No oczywiście, że tak. Zabawa jest przednia, bo wielokrotnie jeździmy sobie tylko po mieście, biegamy, a i tak spędzamy godziny długie w pecetowej wersji GTA 5 Online. No nawet na singla nie mam czasu ostatnio, czasami tylko delikatnie pogram.
Oj, faktycznie, tutaj... O, teraz może pojedziemy, ty będziesz jeździł samochodem, ja będę strzelał, co ty na to?
To co, do mojego lecimy?
Tak jest.
O kurde, prawie mnie potrącił jakiś kierowca niedzielny. W sumie mamy niedzielę.
<laughs> Pokaż tę swoją bryczkę.
Ty, my nie robiliśmy tej misji wczoraj?
Chyba robiliśmy właśnie.
A ona była strasznie trudna. A dobra, to może pokażemy trochę niecodzienny sposób rozwiązania misji, skoro to jest ta sama, gdzie będzie trzeba wykorzystać ciężarówkę.
Znaczy nie trzeba będzie, ale na pewno jest dużo łatwiej. O Jezu, niechcący wsiadłem.
Dobra, lecimy, nie ma czasu.
Ja sobie wsiadłem do samochodu niechcący.
No super, fajnie, że mnie zostawiłeś.
<laughs> Już jestem, już jestem.
A trochę tutaj jest łbów do odstrzelenia.
Oj.
Ale się skitrał za rogiem. Wyzywają mnie od sakerów.
Jeden padł, drugi padł. Jeszcze jeden zostaje.
Powiem ci, że jeszcze kilka lat temu ciężko byłoby mi grać na padzie i tak celować, a teraz nie ma żadnego problemu.
Samochód, samochód z tyłu przyjechał.
Nawet udaje mi się co jakiś czas trafić headshota. Dobra, ja wpadam za kierownicę i lecimy stąd szybko.
Poczekaj sekundę, bo jest ostatni jeszcze tam przeciwnik, a ja mam mało życia. Mamy tylko jeden respawn, uwaga. Dobra.
Dobra, załatwiłem go. Spadamy. Jesteś?
Tak, jedź do przodu, bo jadą z tyłu. Jedź do przodu.
Wiesz co, na wszelki wypadek chyba przebili mi...
Strzelili ci w oponę.
No nie wierzę po prostu.
Dobra, dobra. Trudno się mówi.
Chyba na wszelki wypadek uruchomię tryb z widoku zza samochodu, bo trochę ciężko byłoby FPS-em teraz podróżować.
Och, kurde.
Nie wiem, czy my w ogóle wykonamy tę misję, wiesz?
Trudno, próbujemy.
Twoja bryka ma za duże opony i łatwo jest je przebić.
<laughs> Może ja najechałem na coś i się przebiła. Ile nas tam ściga tych
Wiela.
gości?
Wiela.
Wiela gościa. Dobra, strzelaj, ja spróbuję dojechać. Może się uda, ale chyba będziemy musieli zmienić furę, żeby potem dojechać na misję.
Dobra.
Na dalszą część tej misji.
Trafiłem kierowcę. Tak, ale zanim... No dobra, nie, teraz będziemy musieli to zostawić gdzieś chyba, jeśli się nie mylę.
W ogóle cały klimat rozgrywki tworzą też mieszkańcy zwykli Los Santos. Ruch uliczny jest jak najbardziej dostępny. I czasami można, no właśnie, tak wyjechać. Przy okazji jeszcze siarczyste wyzwisko w naszą stronę.
No niejednokrotnie przeszkadzają. Dobra, drugi samochód chyba powstrzymany. Dobra, ja... Kto ma prochy?
Ja mam prochy.
Ty masz prochy, dobra.
No kurde, gdzie jedziesz? Babo siwa.
Uważaj, bo to jest ich dużo, dawaj, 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 nie wysiadaj!
Ja lecę prochy oddać.
Tak, najlepiej mnie zostawić.
Bo tu jest kamizelka.
Musisz teraz poczekać, zanim po ciebie wrócę. Ale ten samochód się już nie nadaje do jazdy.
Dobra, ja ich tutaj trochę pozdejmuję.
Przykrością muszę to stwierdzić, że ten samochód się nie nadaje do jazdy.
Nie no, mój to już definitywnie się nadaje. Ja o tym wiem doskonale.
Dobra. Jestem tutaj po twojej lewej stronie, wsiadaj.
Kurde, ja mam mało życia, nie wiem, czy wykonamy.
Wsiadaj, jestem tutaj, to ich nie ma. Dawaj, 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 do tyłu.
No lecę, musiałem trochę ich tam odstrzelić.
Trudno, jedziemy tym.
To dawaj.
Teraz zanim... Dobrze byłoby zgubić tych, którzy nas na razie ścigają. Ja spróbuję tak podjechać trochę bokiem. A żeby mieć spokój i przygotować się na ostatni najazd, bo tam będzie ciężko.
Wiesz co, wydaje mi się, że jak już się im ucieka, to automatycznie znikają, co zresztą widać na mapie. Tylko teraz trzeba będzie ostrożnie podjechać i to jakoś taktycznie rozegrać. Ja zobaczę, czy w ogóle mam amunicję w wyrzutni rakiet. Ale chyba mam, chyba mam.
Dobra, a ja rozglądam się za ciężarówką. Może przypomnijmy, że ostatni raz jak próbowaliśmy tę misję wykonać, bez jakiegokolwiek taktycznego podejścia, to po prostu miażdżyli nas przeciwnicy swoją przewagą liczebną.
5 razy chyba podchodziliśmy do tej misji, dopiero za piątym razem, za szóstym razem wpadliśmy na pomysł, żeby... A no zresztą zaraz wam pokażemy, jak to można rozwiązać. Mam nadzieję, że się uda.
Najpierw musimy znaleźć niestety jakiś wysoki samochód. Rozglądaj się, daj znać, jak coś zobaczysz.
Wiesz, że mamy kapcia z przodu i z tyłu?
Wiem. Myślisz, że ten jeepek wystarczy?
Nie, chyba będzie za mały. Kurde, no żadnej ciężarówki, co oni w nocy nie pracują?
Poczekaj, tam są jakieś.
Jakaś fabryka, czy coś tego typu?
Tak, dokładnie, ale ten samochód już niestety nawet nie odjedzie od słupa.
Nie no dawaj, wysiadamy stąd, bo to bez sensu jest.
Czekaj, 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 jeszcze kawałek nas podwiozę. Tam coś chyba będzie musiało być.
Tutaj?
Ale jak momentalnie przestrzelili ci też te koła, no aż nie chce mi się wierzyć.
Chyba sprzedam ten samochód, bo się nie nadaje do takich misji.
<laughs>
No nie, no tutaj to na pewno żadnego samochodu nie znajdziemy, daj spokój.
Dlaczego?
A widzisz tu w ogóle żywą duszę?
Nie.
Ja tylko widzę cysternę.
No zobacz, jest cysterna, jest samochód przynajmniej, jest drugi samochód, może coś będzie, są kontenery.
Dobra, przesiadamy się do tego, dawaj, bo chociaż będzie nam wygodniej jeździć.
Tu jest sporo samochodów.
To prowadź dalej.
Czekaj, ja tu wyjrzę, czy jest jakaś ciężarówka, ty wsiadaj w tamten.
Niestety. Chyba że podczepimy jakąś cysternę do tego białego. <laughs>
Chyba się nie da. A to jest w ogóle samochód z singla, też jest dostępny.
Tak, to jest samochód Franklina. Przejedź tu jeszcze, może tu coś będzie stało zaparkowanego.
Nic, a nic.
Laweta.
No nie, no ale bez tego to nie wykonamy, nie ma szans nawet bez ciężarówki jakoś.
Dobra, dobra, wracamy na miasto, na ulicę, może coś się znajdzie.
Może coś na ulicy będzie faktycznie. A gdzie ja wjechałem w ogóle?
No nie wiem, już teraz to już jedź.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Dawaj między tymi. Nie no, w lewo było łatwiej chyba. <laughs>
No gdzie ja wjechałem, to nie mam pytań w ogóle.
Dobra, dobra.
Mówiłem ci, żebyś <laughs> prowadził. O nie, no nie wierzę, <laughs> nie wierzę po prostu w to, co widzę.
O nie! <laughs> Twoje umiejętności kierowcy zawsze... <laughs> Zawracanie na 3 prezentujemy.
Ale ładne było.
Nawet wyszło na 2. Dobra, wyjazd na ulicę. No i co? Masz naboje w rakietnicy? Sprawdziłeś?
Teraz nie mogę, jak prowadzę.
Dobra.
Kurde, gdzie ty nas w ogóle przywiozłeś, to nie mam pytań, no.
No ale patrz, przynajmniej mamy sprawny samochód.
A to mój stoi, ten rozklapciany. Dobra, jesteśmy. <laughs> Udało się wyjechać.
Kurde, no prawie, prawie, prawie coś znaleźliśmy. Ciężarówek było, znaczy naczep było dużo, tylko nie było żadnego konia.
Konia pociągowego do naczepy.
Tak. Dobra, teraz musimy coś znaleźć, poczekaj.
Może ten?
Jedzie z tyłu coś? Poczekaj, weź tam do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Ciężarówka! Widzę.
Jedzie, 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 mówiłem. Dobra, ja ją biorę, zatrzymaj. Ale nie wal w nią.
Wysadzaj go.
Piękna, idealna.
Dobra, teraz się już musi udać. Kurde, nie przejeżdżaj, bo zaraz nas będzie policja gonić.
Gdyby mnie... Wyciągnąć mnie chciał.
A no to co innego.
Czułem to, czułem to. O nie, zobaczyli nas chyba.
Kto nas zobaczył?
No zobacz, ile osób nas strzela.
Gdzie?
No nie widzisz na mapie?
Nie.
Dobra, to nieważne. Tutaj uwaga, nasza miejscowa do obrony.
Na Autoparts się ładujemy. Dobra. Wyskakujemy.
I módlmy się, żebyś miał rakiety.
O nie, za niski jest.
Nie, no niemożliwe. Musi starczyć. Starczy, dobrze jest. Nie umiesz skakać.
Starczy?
Tak.
No kurde, co ja robię? No nie mogę wskoczyć.
Jezus, twoje umiejętności wszystkiego spadły. <laughs>
Nie grałem dawno, <laughs> od wczoraj. Jak ja tam mam wskoczyć?
No normalnie, tak jak ja.
To znaczy jak?
No wskakuj!
No nie chcę wskoczyć, widzisz no.
No, ale to weź.
Gleba na japę.
<laughs> Schowaj broń.
Dobra, dobra.
Podejdź sobie blisko i tak bardziej do góry podskocz. Patrz, o tak. O, ćwir, ćwir, ćwir.
<laughs> Co ty mi fakery pokazujesz?
<laughs>
No zobacz, no cały czas spadam z tego samochodu.
No weźcie mnie, trzymajcie. <laughs>
No ty mnie przytrzymaj. No zaprezentuj mi jeszcze raz, jak podskoczyłeś.
No kurde.
No i co?
Czekaj.
<laughs>
Za mało miejsca było. O, teraz jest dobrze.
A ty się rozpędzasz, czy co?
Normalnie wskakuję, wskakuj, drewniaku.
No nie mogę, no.
No nie.
No zobacz, <laughs> wpadłem do naczepy.
<laughs>
No nie mogę, no kurde. Jest, udało się.
Dobra.
Mam 10 rakiet.
Teraz spokojnie. Teraz spokojnie. Ty pamiętasz, gdzie są samochody, ja pamiętam, żeby osłaniać.
Pamiętam. O, 5 godzin później. A nie strzelaj jeszcze.
Ja już rozpocząłem, dawaj.
A mnie już zastrzelili.
Czym cię zastrzelili?
No pistoletem, a czym?
No, <laughs> jaki ty jesteś, kurna, sprawny.
No nie, ale to dlaczego?
Dawaj, respawnuj się szybko.
Wiesz, gdzie ja jestem w ogóle? A tu jestem, dobra.
Nie jesteś niedaleko. Tylko nie daj się zabić drugi raz, bo drugi raz już się nie zrespawnujesz.
Muszę się szybko wbić na ten, bo zaraz sam gonią mnie. O nie, dawaj. No nie, spadłem. No wbijaj na ten samochód.
Dawaj, póki nie podeszli.
Dobra, jestem. Ło, to było hardkorowe.
Mało życia, nie wychylam się, poczekaj.
Dobra, tutaj jest samochód. Gdzie oni są?
Kurde, jakich jest mnóstwo.
Dobra, zaraz ich zdejmę. O nie! No jednak ich nie zdejmę. Musimy chyba trochę poczekać.
Ja najpierw trzeba ich trochę powybijać, niestety.
Poczekaj, mam sporo rakietnic, to jakbym wylazł tutaj.
Rakietnicę to masz raczej jedną.
Rakiet sporo mam. Żebym miał rakiety oczywiście.
<laughs> Dobra, jest nieźle. Już mamy tylko dwa samochody. Ja się zajmuję...
Kurde, mało życia mam. Muszę poczekać, aż się zregeneruje trochę.
To chowaj się, chowaj się. Najważniejsze to teraz nie zginąć.
A gdzie tamten był jeden, co ja go wtedy nie mogłem znaleźć?
Tam za płotem. Przez płot, ale płot się niszczy z tego co wiem. To powinno...
No, ale z tamtej strony chyba się niszczy tylko, wiesz?
No dobra, spróbujemy.
Kurde, ich jest tam tyle. Dobra, ja im tam walnę. Dlaczego ja kupiłem <laughs> rakietnicę, która ma autocelowanie? Dobra, weź teraz strzelaj do nich, ja tu spróbuję się wybić szybko.
No cały czas do nich strzelam.
Dobra, został ostatni samochód. Za płotem. A ten płot chyba się nie rozwala.
Spróbuj strzelić w płot. No spróbuj. Z tamtej strony się rozwalił.
Samochód też się rozwalił.
Dobra. To teraz musimy spokojnie musimy ich zabić.
Przez płot go rozwaliłem.
Tylko na spokojnie na razie.
Dobra. Dobra, tutaj wybiłem gościa, ale trochę ich jeszcze zostało. Gdzie oni jeszcze są? Tam jest. Mam go.
Dobra. Coraz mniej. Gdzie na tym motorze mi się to ładujesz? W Vargasie jeden.
Kurde. <clears throat> Nie widzę ich.
Gdzie on jest? On na dach wlazł. Dobra. Dwóch zostało.
Jeden jest za płotkiem.
Za którym płotkiem?
Tutaj. O!
A jak walnę tam rakietą?
Dobrze, dobrze, beczka wybuchnie, powinien zginąć. A raczej butla z gazem.
A, wyżej tam walnę, już wiem. O, zginął, dobra. Został jeden.
Dobra, został ostatni.
Tam gdzieś za płotem jest. Walnę w płot, zobaczymy.
Próbuj.
Dobra, zdechł.
Dobra. Przywódca ucieka. A my nie mamy samochodu. Nie no, ciężarówką go chyba nie dogonimy. Dobra, próbujemy. Wsiadaj na pakę.
Jestem na pace, dawaj, jedziesz. Ja będę w rakietę walił.
<laughs> Będziesz strzelał z rakiety. Tylko się tam nie przewalaj.
Normalnie.
<laughs>
Musisz go dogonić.
Trzymasz się, czy się nie trzymasz?
No jestem, stoję stabilnie, nawet się nie ruszam na centymetr.
Jedzie w naszą stronę, dawaj go!
Kurde, nie trafiłem.
To nie on, on biegnie, on biegnie!
A.
O! <laughs>
<laughs>
Nie żałujemy amunicji na przywódcy gangu.
Dlaczego misja nie zaliczona? Nie zaliczono.
Jak to nie zalicz?
Misja zakończona, ale może dlatego, że już ją zrobiliśmy wcześniej też. Ja albo jestem ślepy, albo widziałem komunikat nie zaliczono.
Na pewno nie zaliczona, bo dostaliśmy 3000 tylko.
To co, ja nie mogłem go z rakiety zabić? No dobra, w każdym razie misja...
Nie wiem, co się stało. No do...
W każdym razie pokazaliśmy wam nietypowe rozwiązanie tej misji i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale GiT.
<laughs>
Pamiętajcie przy okazji, by subskrybować, komentować, no i przede wszystkim oceniać nasze działania. Cześć, do usłyszenia.
Do usłyszenia.